Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałem przypomnieć historię króla Dawida. To bardzo ciekawa historia związana z upadkiem i z niesamowitym rezultatem tych upadku, tego upadku. Król Dawid miał z pięćset żon i do tego z trzysta nałożnic. No, wszystkie były piękne, ładne. No i miał mnóstwo dzieci z, z tymi żonami i kobietami. Któregoś razu wychodzi na balkon, patrzy, a tu jakaś inna piękna jest. Woła, żeby przyszła. No i współżyli ze sobą. Nazywa się Berszeba. Okazało się, że jest żoną jego generała, który jest na froncie. Ona zaszła w ciążę. Dawid kazał zabić tego generała. Natomiast dziecko, które się z tego urodziło, to król Salomon. Najwspanialszy, najmądrzejszy król Izraela. I z tak strasznego zdarzenia, gdzie wziął sobie za, za żonę kobietę, która była już żoną jego generała, zabił generała i z tej tragedii Bóg wyprowadził niesamowite dobro, wyprowadził największą inteligencję może, może wszystkich czasów, króla Salomona. I tak to Bóg potrafi zamienić rzeczy tragiczne w rzeczy niesłychanie wspaniałe. Fajnie by było, jakby w naszym życiu też tak się działo, że nasze upadki, nasze błędy Bóg wyprowadza na większe dobro. Mówi się, że Bóg nie dopuściłby żadnego zła, gdyby nie mógł wyprowadzić z tego większego dobra. Niech miłosierny Bóg nas prowadzi i chroni od wszelkich nieszczęść i zamienia nasze upadki w takie wspaniałe cuda opatrzności boskiej. Niech wszystkim miłosierny Bóg ma w swojej opiece.